Zabrze to jest moje kochane miasto i wasze, dlatego życzę mu z całego serca wspaniałego i dobrego prezydenta. A takim prezydentem będzie pani Ewa Weber.
Zabrze potrzebuje gospodarza doświadczonego, kompetentnego i przede wszystkim dobrego człowieka. Taką osobą na pewno jest Ewa Weber.
Ewa Weber słucha ludzi, zawsze blisko mieszkańców.
Ewa Weber, świetny menadżer, zna potrzeby ludzi, jest zawsze blisko ludzi, nie przejdzie obok problemów obojętnie.
Ewa Weber to świetny, doświadczony samorządowiec i menadżer. Czas na Ewę Weber.
W Zabrzu Koalicja Obywatelska popiera Ewę Weber. Czas na Zabrze.
Prezydentem Ewa Weber! Prezydentem Ewa Weber!